GASPOL poprzez sprzedaż czystego, ekologicznego paliwa, jakim jest gaz płynny, przyczynia się w sposób pozytywny do ochrony klimatu i do poprawy jakości powietrza w Polsce. Aby zwiększyć nasze możliwości logistyczne, podjęliśmy decyzję o budowie terminala gazowego, który jest zlokalizowany w Sędziszowie. W Sędziszowie dlatego, że tutaj znaleźliśmy pozytywny klimat dla naszej inwestycji.
Terminal w Sędziszowie zajmuje zagospodarowany obszar o powierzchni 95 tysięcy metrów kwadratowych. Jest pierwszym tego typu obiektem w Gaspolu łączącym funkcję terminala i rozlewni gazu płynnego. Główne procesy technologiczne, jakie będą realizowane na terenie terminala, to magazynowanie gazu płynnego, przeładunki cystern kolejowych i drogowych, napełnianie butli oraz proces odsiarczania gazów. Budowa terminala trwała niecałe 2 lata. Najważniejsze etapy budowy to niwelacja, dostawa, montaż i posadowienie zbiorników magazynowych gazu, budowa infrastruktury kolejowej, budowa budynków i budowli, hali napełniania, pompowni przeciwpożarowej wraz ze zbiornikami, instalacje technologiczne, rurociągi gazowe, instalacje sanitarne, sieć wody przeciwpożarowej, zraszaczowa i hydrantowa oraz wykonanie i budowa dróg i parkingów wewnątrz terminala.
Wybudowany przez GASPOL terminal i rozlewnia gazu płynnego LPG zgodnie z dyrektywą Unii Europejskiej został zakwalifikowany do grupy zakładów o dużym ryzyku poważnej awarii przemysłowej. To powoduje, że niezbędnym, podstawowym zadaniem jest zbudowanie systemu bezpieczeństwa procesowego. System taki powinien być oparty na trzech podstawowych filarach. Pierwszym filarem jest technologia przeładunku i napełniania butli. Drugim filarem jest filar monitorowania procesów i alarmowania sytuacji awaryjnych. Trzecim filarem jest błyskawiczne reagowanie na zaistniałe sytuacje awaryjne. Terminal rozlewnia Gaspolu spełnia wszystkie te wymagania. Jest zakładem w pełni bezpiecznym.
Cieszę się, że ten terminal i ta rozlewnia jest wynikiem wielkich doświadczeń operacyjnych i technicznych naszych menedżerów, naszych inżynierów. Zastosowaliśmy tam najnowocześniejsze, dostępne nam rozwiązania i techniczne, i te, które wspierają bezpieczeństwo. W naszej działalności, w naszej filozofii bezpieczeństwo ma znaczenie priorytetowe.
Terminal w Sędziszowie dzięki pełnej elastyczności dostaw pozwala nam na realizację oczekiwań klientów w zakresie dostaw czystej energii, jaką jest gaz płynny LPG.